Jest to fajna opcja na to, żeby sobie kupić heirlooma jakiegoś wymarzonego, jeżeli miałeś wcześniej, nie? Albo na przykład może ci brakuje stroju, nie? Jeżeli grasz bangą, Bloodhoundem, czy tą, czy Wraithką. Lecimy sami.
Yep. To ja sobie statek.
No, więc
I got some materials for
wydaje mi się to nie najgorszą opcją.
No nie jest to złe. Gdybyś widział 30-30,
Wings up.
Okej.
to byłbym happy.
Strzały? A to nasz pewnie strzał.
Też coś słyszałem.
not us. Wonderful.
Nasz strzał do drona, wiesz?
The next ring's far. Come on.
Albo dobra, sobie.
Co my tu mamy ciekawego do kupienia? Tu jest niebieska klata, jak coś na dole.
Mhm.
Dwa longbowy za kurwa gówno. O Boże. Spitfire, o, nic szczególnego niestety do kupienia.
I shot down a cargo bot.
Ja do robota.
Dobra.
Masz senta.
There's a sentinel over here.
Ja mam już senta, mam już senta.
1 minute until the ring closes.
Możesz nie markować.
Still got time to loot.
Mhm.
Grappling.
Shotgun bolt here. Level 3.
Dźwignia obciągu.
Got a hop up here. Turbocharger.
Mam tego.
Just what I needed.
301 i
Come on. We've got 45 seconds and a long way to go.
wiesz co, chyba Flatline'a sobie może wezmę, kupię, skoro tego jest fioletowy. A jak chcesz na przykład dwójkę skopa?
Oh, look. Materials.
Nie.
Chociaż...
Ale
A, i kupiłem już, dobra, jebać. Kurwa.
kurwa.
Czasami to...
Zastanawiam się nad bronią, jaką bym chciał, ale...
No to muszę się zastanowić szybciej. Być, co tam?
Tak, scope'a bym chciał do snajpera.
Idzie... Okej, no w sensie... Na razie nie wiem, czy widziałem.
Optics here. Close range.
Dibs.
Wings out.
Enemy over here.
Long Beach.
Later, champ.
Chcę Long Beach.
The ring's moving, friend.
Targeting the next ring, people.
Jak chcesz na Balonixa, no?
It's sent to your maps.
Mhm.
Wings up.
Watch out for the new kill leader, friend.
Mam ci wziąć tego skopa?
Do snajpy?
Szóstkę, no.
Możesz.
Dobra.
There's someone over there.
Wings out.
Rzucam ci przy balonie.
Mhm.
Incoming care package.
A jedynkę bierzesz na flata?
Tak. Lepiej mi się strzela.
Tak, tam jest team podobno.
Jeszcze kewa nie ma.
A czemu nie podniosłeś tego z dołu? Czy on go wziął? Ja markowałem tam.
To nie widziałem. Może on wziął.
Target over there.
Extended heavy mag here.
Target there.
Level 2.
Dibs.
Kurwa.
Attention. There is a new kill leader.
Gdzie on zmarkowany widzę? Aha, przy nas.
New kill leader. They can have it. My sights are set higher.
Kurde.
Look out! Enemy here.
On już jest przy nich i strzela do nich.
I cracked an enemy shield. Look out! Enemy here.
Fox 3, visual clear. Good tone.
Throwing jump drive.
Co za gościu, jak wjeżdża do nich tej do fuck. On sieka.
Reloading. Enemy down.
What? Enemy down?
Enemy here.
Wings up.
Taking fire.
Throwing frag. Crack the bogey's shield.
Grenade out.
Zbity. On jest w środku tutaj.
Reload. Enemy down.
Wings out.
Target over there.
Reload.
O, fuck, fuck.
Shattered an enemy shield.
Tam jest low jak skurwysyn.
Enemy over there.
Dobra. Ja tam lecę.
Reloading.
Wings up.
Enemy killed.
Ooh, half the squads have pieced out. But we could jet over there.
Tam.
Enemy killed.
Dostał, ale żyje.
No ja go nie widzę przez smoka.
Tak, ale nie, on jest w budynku, za budynkiem był.
Reloading.
Ja widzę, widzę, widzę.
Marko, jak widzisz?
Recharging my shields.
Tam.
Hostile spotted.
Wszedł do środka.
Setting up a zipline.
Frag out. Air raid. Wings out.
Kto tego użył?
Ucieka. O, no, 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 no.
On?
Cracked an enemy shield.
Dobra, śpi.
Zajebiście.
Let's go over there.
Skrzynka.
We killed the last member. Good work, team.
No ja sobie na pewno Valkyrie w ogóle będę kupował Heirlooma, będę miał następnego.
No jest ładne.
Jest ładne.
Recharging shields.
Ale to masz tego, Anvila, jakbyś potrzebował.
Gotta hop up here. Anvil receiver.
Ja nie mogę tego używać na moim. Ja bym potrzebował kolbę, by the way, do tego, do
Mogę wziąć, ale...
Wings up.
snajpy, jakbyś widział. To jest Vault też, ale ty już nie będziesz raczej używał.
Nie.
Jak się markowało tego, że on ulta, kurwa, bo nie wiem.
To masz tylko chwilowo, jak ci się naładuje.
Nie, jakoś można było A.
Ultimate's ready. Say the word and we'll be in the clouds.
Z ekwipunku.
Wings out.
Gdzie to jest? Gdzie jest ten gościu? What?
On do góry poszedł.
Let's head that way.
Kurwa, co za debil. Dobra, o.
Alert 5, Valkyrie on standby, ready for burn.
Olewamy go.
Burn is good.
I wonder what we'll find over there.
<sighs> Nie lubię takich ludzi.
As a reminder, this is a non-smoking flight.
Mógłby zmarkować wcześniej, jeżeli ma jakieś plany, kurde, przemieszczania się, tak?
That includes smoke bombs.
Tam jest drop.
Wings up.
The fuck? Ale mi się zglitchowało to.
Jump drive set.
Kraber!
On wie, co to jest.
Optics here. Botchek here.
O, to ja chcę tego celownika.
No dobra, weź sobie łuk.
A, chciałeś mi zajebać.
No ja mam Sentinela, James.
Wings out.
Ale ja lubię 4 na 8, więc ja nie mam problemu z tym, zwłaszcza że ja nie lubię grać tymi złotymi tymi, bo na czerwono nie do końca widzę.
Dog, enemy over there. I wonder what they found.
Co on markuje? What?
Enemy there.
Ulta?
Wings up.
Użył?
No. Tak.
Tak. Co za chujowa lokalizacja na takie zabawy na... Jak zwłaszcza zmarkował wcześniej ludzi.
Remember who hooked you up.
Dobra, to i plecak jakiś.
I've got your back.
Nie mam plecaka.
Opening fire on the enemy.
Delivery.
Widzisz tam?
Taking fire.
A, tam.
Tak.
Setting up a zipline.
Replicator incoming.
Wiesz co, nie wjeżdżaj tam, bo...
<laughs> Wiem.
Jeden jest na górze. O.
Going there.
Kurwa.
I am taking fire, friend.
Ja nie wiem, czy to jest dobre miejsce do walki.
Ja ich tam spizgałem sporo.
Tak, ale zaraz się wyjebiemy, jak kurwa
Recharging shields.
Giving my shields a recharge.
przyjdzie ktoś do nas od pleców. Jesteśmy w dziwnym miejscu. A gdzie jest ten gościu?
Raszuję ich.
Ja pierdolę, co za zjeb.
Recharging shields.
Jebać go. Jak on ja się nie chcę wyjebywać bez sensu.
Fox 3, sending the payload.
O!
An enemy shield. I am taking fire, friends.
Zbiłem lifeline.
Ja nie wiem, skąd on strzelał. Jeden jest niżej, nie?
Recharging shields.
Ja na dachu zbiłem.
Wycofuję się.
Gdzie? Tam?
Dostał. Czerwoną pancerz ma. Drugi dostał.
I cracked an enemy shield.
Uciekli. Obaj. Do craftu tam około.
Mhm.
Ja bym poszedł lewą stroną. Pchanie się do nich, jak oni mają strefę, jest trochę bez sensu.
Jump drive set.
Patryk. On z czymś walczy?
Właśnie nie wiem.
We should cruise over there.
Got them.
Dobra, ja idę tędy. Na pewno nie będę leciał jakoś tak zdupny.
Mhm.
Mam 10 sekund do ulta, więc też jestem chill.
Giving my shields a recharge.
W razie czego z tym.
A on idzie dalej.
No to niech idzie, niech się wyjebie.
Counting down from 60 and the ring's close by.
W chuju mam. Ja nie będę biegał za debilem jakimś.
Wings out.
To jest dużo głupszy wybór i gościu nie chce grać z nami, a my we dwójkę nie będziemy grać z jednym typem, kurwa. W chuju.
They're shooting at me.
No i niech ginie.
Reloading. Target down.
Ring's just a little further.
Zabił jakiegoś szczura.
They're shooting at me. Jump drive in position.
Przed nami strzały i...
Guys, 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 behind, please. Help me. Just go behind, please.
You went alone, bro. Why do you want us to help you?
Wings up.
Can you help, please?
Recharging my shields.
Behind me pushing. One knock.
Ale to jest Rusek, by the way.
Two is life.
Dobra, chodź. Co za gościu.
A teraz się potrafi odezwać, kurwa.
Ta. Po lewej, po lewej, kroki.
Hey, who invited the third party?
Jest.
Just wait, just wait. Don't die.
Ja mam zero tego, tarczę, leczę tarczę.
Recharging shield.
Tech, tech, tech. Where is desk?
Bogey there.
I cracked an enemy shield.
Pylon bandit here. Fox 3, firing missiles.
He's low.
Jeden w środku budynku.
Obiega cię, obiega cię.
Jeden jest 0 HP, leży.
Reloading. Bandit down.
Plecy, plecy, plecy jeszcze.
Położyłem jednego.
Inni, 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 inni.
Bogey down.
Ja spierdalam, chowam się.
Dobra.
Inny team na plecach.
Damn it, I'm in trouble.
He's low, he's low.
Nie jest low, kurwa.
No właśnie.
Wings out.
Jednego położyłem.
Bandit with an EMP.
Co to kurwa jest?
There's another squad attacking us.
MP. Jeszcze jeden team.
No.
Jeszcze czwarty team.
Wings up.
Czekaj, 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 bo...
Charging up my shields.
Odpal tarczę, ty kurwo jebana.
Ja idę się schować.
Ja też spierdalam.
Charging up my shields.
Tutaj chodź, najwyżej ja mam ulta. Ja mam ulta, zlutujemy stąd.
Dobra.
Chodź tutaj. Ja już heat shieldy mam też, nie?
Round 3.
Mhm.
Beginning ring countdown. Deploying heat shield. <sighs> Hold up. Healing.
Okej.
Enemy took one of ours. Just you and me now.
Dobra. Nie mogę stąd lutować? O, dobra.
Alert 5, Valkyrie on station. We are go for burn. Main engine burn.
Nie wiem, czy jestem w stanie przeskoczyć te ścianki.
O.
O kurwa, ledwo.
Chyba mamy.
Please direct your attention to the flight attendants as they demonstrate free falling into certain
Oni się podnieśli trochę.
Mhm.
death.
Lecimy na dach tego? I tak musimy, bo kurwa nie mam jak na to prowadzić.
No. O kurwa. Nie dolecimy, no.
Ja dolecę tu, ale nie dolecimy gdzie indziej. Pod nami.
Kamień, kamień.
Tak.
Zbity.
Nie trafiłem. Jeszcze pod... Wiesz co?
Kurwa, to jest...
Tak, to są kilka składów znowu, no.
Fox 3 launching missiles.
Ej, oni walczą z kimś?
Tak, ja ich tam pizgam jak pojebany.
Położyłem jednego.
Splash 1.
Wjeżdża coś?
Tak?
Who invited the third party?
Kurwa, low as fuck.
Ja się leczę, ja się leczę, ja się leczę.
Charging on my shields.
Ty też.
Też się leczy. Ja mam tylko małe cele i 4 tylko.
Rzucam ci dwie. Kurwa.
Fox 3, I got radar lock.
Ja mam jeszcze trochę czasu.
Jedzie.
Jeszcze? Bity.
Kurwa, 1 HP, nie?
I do mnie, do mnie.
Dobita.
Uważaj.
Zabita, zabita, zabita.
Giving my shield to recharge.
Lifeline.
Podnoszą się.
Firing.
Dobita.
Nice, ładnie.
Shield. Under fire.
1 HP mają w środku tam.
Reloading.
Ucieka.
Toss him frag. Frag out. Charging on my shield.
Mamy...
Kurwa, mój zęb się kończy.
No... Uciekli. Tam.
Keeping a lookout over there.
A druga nie wiem gdzie.
Ja muszę coś zlutować, nie?
Fox 3, dumping the pods.
O kurwa, ale zasłoniłeś mi.
Położyłem ją, położyłem ją.
Bandit down.
Dobra, ja ją dobiję.
Reloading.
Great. Already inside the ring.
Ja muszę coś zlutować.
Ej, podniesie ją.
Wings out.
Ja idę na dół tu. Drona, drona uważaj.
Zbiłem, zbiłem, zbiłem. Ja też muszę coś zlutować.
Oni się podnieśli. Ten gościu nic nie miał z leków. Ci za tym kamieniem się podnieśli niestety, James. Obiłem go trochę, ale żyje.
O kurwa, mać. Slow as fuck.
Fox 3, visual clear. Good tone. Reloading.
Śpi jedna.
Strzela coś do mnie. Plecy, plecy, plecy.
We invited the third party.
Please powiedz, że ma ciężkie ammo.
Deploying heat shield. One sec.
Ja też potrzebuję, mam 70.
Healing up.
O kurwa. Czekaj, z dwóch stron. Jedni tam i jedni na moście tam.
Ja mam 0 ammo wszystkiego, więc ja się na razie leczę.
No ja mam snajperskie tylko, nie?
Jeszcze jeden skład by się przydało, żeby przeżył. Ej, mam ulta. Jeżeli przyjdziesz do mnie, nie jestem pewien, czy damy radę, ale ja bym spróbował.
Wings up.
Okej. Łapię.
Czekam na ciebie.
More friends are coming to kill us.
Widzę jednego. Dobra, odpalam. Go, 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 go. Stefan, puść to. Go.
Go for bird.
Musimy lecieć.
Ale gnój, kurwa.
Musimy lecieć do przodu.
For those traveling with small children, this is a blood sport.
Tam.
What's wrong with you?
Kurwa, ale nas chujowo poprowadzi. Dobra, to zobaczymy tędy. I tu. W środku, w środku, w środku.
Ciężka, please, ciężka, please. Kurwa.
Chodź, chodź, chodź do mnie.
Ja nie mam, ja mam tylko dwa cale.
Masz połowę moją. Dwie cele masz? To masz jeszcze dwie, ale ja nie mam dużych.
No. Okay.
Wings out.
W środku są. Czy tam cloaki wcześniej.
Czekaj, jeszcze dwie tylko dam.
Down to 30 seconds.
Ej, wiesz co, tam jest drop.
Ring's just a little further.
Ja bym poszedł tam szybko, spróbował to złapać.
Wings up.
Czekaj, linka.
Setting up a zipline.
To jest ryzykownie głupie. Aha. Nasi koledzy, którzy strzelali wcześniej.
Mhm.
Opening fire on the enemy.
10 seconds and the ring's just a...
Ale mam mało amunicji, jakby był Kraber, to może się uda.
Kurwa, jeden prawie zabity, ale nie mam leku już w ogóle.
Rampage, kurwa. Dobra, biorę Rampage'a. Wiesz co?
Warning. Ring closing.
I can see that the ring's moving on the map.
Kurwa, please, jakieś cele.
Chodź.
Leki coś. Czy no ja tam przeskoczę, czy na luzie.
Ja wracam do budynku, no?
Taking fire.
Mhm.
Fox 3, launching missiles.
Ja nie mam, kurwa, armorów w ogóle.
Drona. Tego, uciekła.
Recharging shields.
To jest przejście i oni będą przy tym przejściu, ale ja bym nie szedł do tego. Tu się zabijemy.
Ja ich tam obijam jak mogę.
Jo, chodź do strefy, do strefy, do strefy. To będziemy mieli teraz zabawę.
Aha, kurwa. Ja mam, <laughs> nie mam HP w ogóle.
Ja wiem, ale co, nie masz zupełnie celi?
Nie, nic.
Masz. Tu są gdzieś w tym.
Shields a recharge.
Aha, tak, użyli.
Leży.
Bandit down. Bandit about the farm.
Mam jakieś leki.
Recharge.
Ucieka. On robi kółka wokół strefy.
Mhm.
Uciekł.
Tak.
Eat a thermite grenade.
On cofnie.
Close, we've still got a minute.
W środku, w środku, w środku.
No. Śpi.
Nice.
We're doing great. Only two of
1 sec.
Leży.
Healing up.
Jedna bateria, kurwa.
A bierz, bierz, bierz.
Final two squads. And I don't do second place.
Ja potrzebuję ammo, jakbyś wziął.
Let's end this.
Nie ma nic, kurwa, ciężko idzie.
Potrzebujesz duże te?
Charging on my shields.
Co? Nie, jedno mam. Nie mam dużo.
Duże apteczki chodzi mi.
Mam dwie.
Tu są jeszcze dwie za tobą.
Mam trzy, kurwa, mam sześć.
Dobra.
Recharging shields.
Ostatni skład, ostatni skład.
Tak, czekaj, idę zobaczyć ciężką jakąkolwiek, kurwa.
Ja mam ulta, możemy coś użyć.
Charging on my shields.
Kurwa, nic, nie ma ciężkiej nic.
Wiem.
Ale dron lata.
No bo nas wykrywać będzie. Leży, leży, leży.
Ring closing in 10.
Chodź, chodź, chodź.
A to są tamci, co wtedy.
Stefan, Stefan, chodź do mnie szybko.
Już. Jestem, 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 jestem.
Alert 5, ready to scorch for burn.
I bądź gotów na
To jest ten.
Burn is a go.
gwałt, tak.
No, to są ci ostatni. Ich była trójka, kurwa.
Yep. Tak. Bo oni się czaili tam.
Drinks are not complimentary on this flight,
Mhm.
Idziemy, mamy ich tutaj.
though you wish to God they were soon enough.
Osobno są. Chodź na tego.
The ring's moving, friend. I am taking fire, friend.
Kurwa, wyciągnij mi broń, ty cwelu!
Giving my shields a recharge.
Ja pierdolę.
Taking fire.
Ja raka zrobiłem.
O, ginę.
Mayday!
Dobra, GG.
Crashing and burning over here.
Bogey here.
Cracked an enemy shield.
Jeszcze jednego zrobiłem.
<laughs>
Ale ja zrakowałem, kurwa, bo mi broni nie wyciągnęło.
Ale i tak mega dobra gra była.
O. No, gra była strong fuj.
Słuchaj, to ile save'ów to ten ult nam zapewnił, to jest kurwa nieporozumienie.
We have our Apex champions.
<laughs> Ja nie wiem, co to było. Zobaczmy. Nice, ładny damage.
Kurwa, prawie 2,5 koła zrobiłem.
Jo, nice.
Fuck.